Czy spodziewał się pan przed, przed tym sezonem, że będziecie mieli wyższe miejsce niż Ł K S?
To jest ciężkie pytanie, bo na pewno, na pewno Ł K S jest doświadczoną drużyną, która była z przeszłością w Ekstraklasie, no i były na to, znaczy nie powiedziałbym, że małe szanse, ale ludzie na pewno skazywali nas, że będziemy właśnie na tym dole tabeli, ale uważam, że fajnie weszliśmy w ten sezon i że zajdziemy naprawdę wysoko.
A jak pan ocenia dzisiejszy wasz występ? Mało daliście pograć gościom i się wykazać im.
No tak, bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. No i jedziemy dalej, jesteśmy dumni, że zgarnęliśmy trzy punkty i już w tabeli pniemy się coraz wyżej.
Czy to był łatwiejszy mecz niż z, z Lechią w Pucharze Polski?
Mm, na pewno tak, bo, bo mieliśmy więcej miejsca, mogliśmy pokazać więcej, więcej naszych umiejętności. Też, y, to był rywal z, z, z Ekstraklasy, czyli było od razu ciężej, więc tak, to, tamten mecz był troszkę cięższy.
Dziękuję bardzo.